Tym razem to nie łysy, ale Tucker Carlson pojechał do Rosji i będzie robił wywiad z Władimirem Putinem. Lewicowo-liberalny salon medialny dostał histerii, a prawica w części się cieszy, a w innej części myśli sobie, właśnie dlatego nigdy nie będziemy mieli nic ładnego. To jest rozkmina Kożuszka. Okej, witajcie po raz kolejny na kanale. Przypominam, że pod tym filmikiem też znajdziecie link do serwera na Discordzie poświęconego szafie i <laughs> mojej osobie. W każdym razie zapraszam wszystkich. My to będziemy razem budować powoli. Te dyskusje muszą się same organicznie narodzić. Myślę, że w ten weekend będę zapraszał w specjalnym filmiku was do uczestnictwa w takim spotkaniu głosowym, w którym także uczestnicy oprócz mnie będą mogli zabierać głos i to powinno być bardzo dla mnie przynajmniej ciekawe, żeby część z was też usłyszeć, tych, którzy będą mieli oczywiście na to ochotę. Przechodzimy do rzeczy. Szybko chcę to nagrać, bo też mówiąc szczerze mam dzisiaj taki dzień dosyć ciężki. Natomiast tak, po pierwsze trzeba, rozważając to, czy to jest dobrze, że Tucker Carlson pojechał do Moskwy i będzie robił wywiad z Władimirem Putinem, czy należy to potępić, czy tego nie należy potępić, trzeba jako konserwatysta, taki antyrosyjski tradycyjnie, ja tak się identyfikuję, powiedzieć sobie jasno. To znaczy, oczywiście, że jest spora część hipokryzji po stronie tego liberalnego salonu, który robił nie tylko wywiady z Władimirem Putinem, ale dawał mu nagrody, ale robił z nim interesy, ale robił z nim różnego rodzaju resety. I oczywiste jest, że w kimś... Okej, właśnie zaliczyłem dosyć emocjonalnie wybuchowy moment w związku z tym, że suki zaczęły szczekać. Tego momentu nigdy nie opublikuję, chyba że ktoś zapłaci mi 77 milionów dolarów, albo być może nawet więcej będzie potrzebne, bo moja kariera przecież idzie ciągle do góry. Natomiast chciałem jednej rzeczy się jakby pozbyć, to znaczy tego poczucia rozżalenia podobnego, jak odczuwała pewnie część polskiej prawicy po tym, gdy prezydent Duda zaczął być atakowany za słowa o Krymie. Że robią to ludzie, którzy z Putinem i jego reżimem jakoś tam się jednak w przeszłości dotykali. Co więcej, można mieć pewne przeczucie, że za chwilę, jak sytuacja będzie się dalej zmieniać w tym kierunku, w którym się zmienia na świecie, to dotykanie razem z Putinem od nowa zostanie rozpoczęte i wtedy będzie znowu obudowane jakąś taką narracyjną opowieścią o tym, jak to jest dobre i jak to służy pokojowi na świecie i losowi ptaków zagrożonych gatunków. Natomiast no, trzeba być też trochę szczerym wobec siebie, tak? Mnie to oczywiście denerwuje, że Patryk Michalski jest jakąś wyrocznią w sprawie Tuckera Carlsona i że przypomina, że Tarczyński już po rozpoczęciu wojny i prezydent Duda dużo wcześniej udzielali mu wywiadów i tutaj trzeba to jakby wszystko oczywiście pogrupować. Natomiast jakby, moi drodzy, tak bym powiedział to prosto, żeby zakończyć już ten wątek, tak?
Jak wy chcecie żyć w świecie, gdzie jak Patryk Michalski jest oburzony, to was zawsze to cieszy, czym on jest oburzony, to jakby złapcie się jakieś barierki, bo świat jest dużo bardziej skomplikowany. Tak? To, że demokraci stali się teraz antyrosyjscy, to, że Platforma i tam Tomaszowie Piątkowie wymyślali, że jaki PiS był prorosyjski, to wszystko jest prawda, natomiast no, my musimy też patrzeć na świat takim, jakim on jest. Putin nie będzie i nigdy nie będzie sojusznikiem Polski ani Ameryki, tak jak Donald Tusk nigdy nie będzie kibicem Lechii Gdańsk. Tak? I to zakończmy na tym. Natomiast jakby przypatrzmy się, jaki ja mam problem z tym wywiadem. Pierwszy argument, którego używają wszyscy zwolennicy, słuchałem kilku podcastów, na przykład Louder with Crowder, że to jest hipokryzja, krytykowanie Tuckera, bo on jest dziennikarzem i on po prostu robi wywiad z kimś, kto jest ciekawy i jest medialny. Zresztą, no to jest absurdalne z dwóch stron, bo nikt nie krytykuje Tuckera moim, znaczy niektórzy krytykują, ale jakby nawet jak się popatrzy na te główne osobistości tak zwanego mainstreamu amerykańskiego, to oni piszą, to nieprawda, że nikt nie chciał zrobić wywiadu z Putinem. Składaliśmy takie propozycje i one były odrzucane. Więc jakby ten argument jest po prostu idiotyczny, tak, że tu chodzi o dziennikarstwo i wykonywanie swojej pracy. Argument dużo istotniejszy jest taki, że Tucker jest tutaj stroną, a nie bezstronnym dziennikarzem. On oczywiście nie stoi po stronie Rosji, bo go Rosja pewnie interesuje w mniejszym stopniu. Ja nawet do końca nie wierzę w jakieś tam historie, że on jest jakoś tam opłacany. Myślę, że to jest niepotrzebne. On ma swoją filozofię Ameryki i to jest filozofia, mówiąc w skrócie, realistyczno, i to słowo realistyczne w tym kontekście nie znaczy nic dobrego, izolacjonistyczna, tak? To znaczy to jest taka historia o tym, że wojny głównie się biorą z tego, że ludzie w Waszyngtonie w porozumieniu z kompleksem militarno-przemysłowym doprowadzają do tych wojen, tak? I tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie też, jak człowiek za bardzo się zapędzi w tym myśleniu, jaki ten Waszyngton jest zły i jak destabilizuje świat, co czasem jest prawdą w niektórych sytuacjach, tak? To ten człowiek dochodzi do takiego wniosku, że być może ten, który wywołał tą wojnę, wywołał tę wojnę tylko dlatego, że został w jakiś sposób zmuszony. I to jest myślenie między innymi pana Mearsheimera, o którym mówiliśmy już wielokrotnie na tym kanale, jak mówiliśmy o wojnie na Ukrainie. Także Rosja została oszukana, nie brano pod uwagę jej interesów, więc nie możemy się dziwić Rosji, że zrobiła to, co zrobiła. Tak? I oczywiście drugą rzeczą, która kompletnie dezawuuje ten argument, że to jest po prostu wywiad w sprawie wojny, która wszystkich interesuje, z człowiekiem, który ma dużo do powiedzenia w sprawie tej wojny, to on jest zdezawuowany dlatego, że Tucker Carlson w tym swoim filmiku sam mówi, że ludzi nie informuje się o wojnie na Ukrainie, tak jak trzeba. I ta wojna jest straszna, bo ona doprowadziła do śmierci setek tysięcy ludzi także na Ukrainie. Tak?
Tylko że oczywiście, no tak wymagałoby to powiedzieć, że głównym odpowiedzialnym za tę wojnę jest ten człowiek, z którym on będzie rozmawiał i bezczelnym śmiechem w oczy twarze ofiar wszystkich i wszystkich, którzy są dzisiaj przez Rosję zagrożeni, jest mówienie, że będziesz ze sprawcą rozmawiał w sprawie ofiar. Tak? Z Tedem Bundym, z Mansonem, z tymi wszystkimi wariatami można było robić wywiady. Ja rozumiem, że to jest ciekawe, jak działa umysł psychopaty, seryjnego zabójcy i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli dziennikarz by poszedł i powiedział, niektórzy mnie krytykują za to, że chciałem zrobić wywiad z Tedem Bundym, ale ja to robię dlatego, bo w czci dla tych wszystkich kobiet, które on zamordował. I chciałbym, żeby Amerykanie mieli okazję zrozumieć, jak się czują ofiary jego. Nie? No to by było nadużycie olbrzymich rozmiarów. Tak? Więc jakby to jest główny mój problem z tym wywiadem. Tucker Carlson jest stroną, która kibicuje Rosji w tym sensie, w takim samym sensie, jak antyrosyjskość demokratów była spóźniona, to prorosyjskość republikanów w dużej mierze jest pochodną antyrosyjskości demokratów i proukraińskości administracji Bidena. Oczywiście ona ma swoje granice i o tym można by było dużo mówić, tak? Jak popatrzycie sobie na te konta takie, które są dosyć popularne, najbardziej MAGA pro-Tuckerowy, bym odpowiedział, tak? To są taka jakaś kombinacja tych teorii różnych takich o tym, że Deep State nami rządzi, że jest Waszyngton, że RINO są tak samo źli jak demokraci i tak dalej, i tak dalej. To oni na przykład piszą tak, że oczywiście, bo Putin nie lubi LGBT, bo Putin nie lubi tych wszystkich pomysłów lewaków, więc dlatego lewacy się go boją. Jest jeszcze taka już dosyć szalona teoria, że Putin udzieli Tuckerowi jakichś informacji na temat Huntera Bidena i tego, co naprawdę on robił na Ukrainie i tego właśnie boi się mainstream. Może to nawet udzieli jakiejś mu informacji, może on nawet ma takie informacje, ale to nie jest najistotniejsze. Najistotniejsze jest to, co jakby prawica powinna zrozumieć, znaczy powinna, jest, może mogę tak sobie mówić życzeniowo, tak? Putin nie jest waszym sojusznikiem. Już nawet nie chcę rozwijać tego wątku, bo on wielokrotnie był poruszany. Jaki jest udział aborcji w Rosji, tak? Jakie to jest zepsute społeczeństwo, że to nie jest żaden wzór żadnego tradycyjnego społeczeństwa w jakimkolwiek znaczeniu. Natomiast w tym swoim zacietrzewieniu ideologicznym, bo w istocie ten realizm połączony z tym izolacjonizmem, że każda wojna zapewne jest po stronie elit amerykańskich wina, tak, że wojny nie wybuchają. George Friedman dzisiaj napisał bardzo dobry komentarz. Tak? Ci ludzie, którzy piszą o tym, że może lepiej, żeby Ameryka się nie angażowała w wojnę na Ukrainie, nie rozumieją jednej rzeczy, że wojna nie zawsze jest wyborem. Znaczy czasem na świecie są po prostu źli ludzie. Nie dlatego, że złe elity, które w oczach antyglobalistów są jakieś wszechwładne, dokonały złych wyborów, bo tak, dokonywały złych wyborów. Rosję można było potraktować inaczej, tak? Ale jest jeszcze coś takiego, Że to nie była tabula rasa po 91 roku i rozpadzie Związku Sowieckiego. Putin jest czekistą. Tak? Putin jest czekistą. W tej kulturze został wychowany. Putin jest imperialistą, Putin jest nihilistą w pewnym sensie, czego w Rosji, jak się czyta Dostojewskiego, nigdy nie brakowało. Tak? Takiej postawy. Więc jakby zakładanie, że to wszystko można zrzucić na Amerykę i Partię Demokratyczną, która weszła z Ukrainą w jakąś dziwną umowę i ukrywają korupcję i robią jakieś przekręty z FTX, no to umówmy się, to jest ta dziwna kombinacja realizmu, który kończy się skrajną naiwnością, tak? Bo pamiętajmy o tym, w latach 60., jeszcze wcześniej, tak, już od lat 20., prawda, nie było problemem to, że w Związku Sowieckim Amerykanie mają na przykład korespondentów. Problem polegał na tym, że ci korespondenci uważali, że Związek Sowiecki i wszystko to, co on sobą reprezentuje, jest lekarstwem na choroby Stanów Zjednoczonych. Że Chruszczow, że Trocki, że wszystkie te dziady mogą być rzeczywistymi recenzentami na przykład stosunku Stanów Zjednoczonych jako państwa i poszczególnych stanów do czarnych. Tak? Że oni w jakimś sensie prezentują jakiś lepszy model zamiast kapitalizmu, socjalizm naukowy, prawda? Było mnóstwo intelektualistów, którzy w to wierzyli. Tak? I oczywiście ta sytuacja, gdyby ten intelektualny nurt wygrał, a właściwie w pewnym sensie jego pewna forma wygrała, bo ciągle się mówi nam na lewicy, że Ameryka powstała w 1619, kiedy przywieziono pierwszego niewolnika i że to jest najbardziej, nie tak jak mówi na przykład Niall Ferguson, to jest imperium, ale jednak najbardziej szlachetne z imperiów w historii, to że to jest najgorsze imperium, tak, takie represyjne i tak dalej. I nagle następuje moment, w którym ten antyamerykanizm połączony z neokomunizmem jakiś postmodernistycznym, prawda, czy z kulturowym komunizmem i ten realizm antyelitarny, który staje się coraz bardziej popularny po prawej stronie, przybijają sobie piątkę w pewnym szczytowym momencie i mówią tak, rzeczywiście to była wina Ameryki. Oczywiście w przypadku Tuckera to jest tak, że on łączy ten wątek tradycyjnego amerykańskiego według niego patriotyzmu, który były momenty izolacjonistyczne, które były patriotyczne w historii Stanów Zjednoczonych. To też nie można mu tego odebrać, tak? To znaczy on mówi tego, ja to robię wszystko, żeby chronić Ameryki. Natomiast pamiętajmy o tym, że ten okres złotego Ten złoty wiek amerykańskiej klasy średniej, często klasy robotniczej, która uzyskała cudownie, i to też jest ten cud Ameryki, którego ludzie często nie doceniają, klasy średniej, czy klasy robotniczej, czy klasy pracującej, która uzyskała ten awans do klasy średniej, to była Ameryka niezwykle aktywna na scenie międzynarodowej. To była Ameryka, która pokonała Hitlera, oczywiście w połowie, tak jak trochę Lend-Lease było jedną z głównych przyczyn porażki, prawda, czyli wspomaganie Sowietów i to miało oczywiście swoją cenę, no ale była za sprawą doktryny Trumana, za sprawą deterrence Kennana i za sprawą tych wszystkich koncepcji, tego deep state amerykańskiego, Ameryka była bogatsza i równiejsza niż kiedykolwiek. Tak? Bo oczywiście wojna też miała wpływ na to, że ten robotnik mógł zarabiać tyle, żeby utrzymać cały dom, w którym mieszkała rodzina. Więc innymi słowy, tak jak ci lewacy, czy lewicowe, radykalna lewica w latach 60., czy jeszcze wcześniej, w latach 40., uważała Związek Sowiecki jako receptę albo alternatywną drogę dla Ameryki, która zeszła na złą drogę i to była fałszywa obietnica. Tak samo dzisiaj obietnica, że Putin jako jakiś pilnujący prawdy i w istocie ofiara tego establishmentu woke, który połączył się w jakiś magiczny sposób z establishmentem militarno-przemysłowym, to też jest fałszywa obietnica. I to jest problem z wywiadem z Władimirem Putinem. On nie będzie przecież szczery, Putin nie jest głupi, a znaczy w sensie nie jest aż tak głupi, tak? Będzie mówił to, co chciał, tak jakby to było w tych wywiadach z Oliverem Stone'em. No i jakby jeszcze raz, Tucker Carlson ma prawo robić ten wywiad, ale my, jako odbiorcy, przede wszystkim jako Polacy, mieszkający w tej części Europy i mający tą historię z Rosją, nie możemy ulegać, jeżeli jesteśmy patriotami, tej obsesji amerykańskiej prawicy, która jest coraz bardziej niepokojąca, tak? Bo to jest po prostu, no jakby, jak już ktoś pisze tylko Trump do mnie na przykład w komentarzach, ja piszę, no dobrze, ale ja się obawiam o Polskę, jak myślę, czy lepiej Trump, czy lepiej Biden. A ktoś powie, ale Polska niech zajmie się sobą, no to jakby, no już nie wiem, na ile myśli samobójczych ja mam pójść, czy takiej tendencji samobójczej, byleby wyście byli zadowoleni, że Trump zawsze ma rację. No bo w pewnych sprawach może na pewno nie mieć racji, tak? I jeszcze jest jedna rzecz na koniec, o której chciałem powiedzieć. Otóż to nie ma znaczenia w kontekście wywiadu z Putinem. To nie ma znaczenia wielkiego w kontekście nawet obrazu, bo ten obraz został zbudowany już przez Tuckera Carlsona wcześniej, tak? Kiedy mówił o tym, że na Ukrainie prześladowany jest Kościół, że opozycja jest prześladowana, prawda, i tak dalej, i tak dalej. A w Rosji właściwie wszystko jest w porządku i Rosja tylko jest ofiarą w całej tej sytuacji. Dorobiono gębę, prawda, Putinowi imperialisty i w jakoś Tajemniczo w tej całej historii to on jednak ciągle morduje ludzi, ale głównie dlatego, że był bardzo mu się przykro wcześniej zrobiło, prawda? Nikt by nie wytrzymał takiej manipulacji establishmentu, tak? No to jest rywalizacja, która jest kluczowa dla Polski. To jest rywalizacja o wiceprezydenturę Donalda Trumpa. Donald Trump z Tuckerem Carlsonem miał bardzo bliskie już w pierwszej swojej prezydenturze, ale też jest tak, ja myślę, że Trump nie jest głupi i on widział, że na przykład w sprawach tych dotyczących wyborów, to Tucker Carlson zachowywał się w sposób bardzo wykalkulowany. To znaczy on widział, że jest szaleństwo. Zresztą jak wtedy po wyborach, jeszcze przed 6 stycznia, News Nation rosło w siłę, czyli te już takie super MAGA media, bardziej MAGA niż Fox News, to krytyce poddawany był także Tucker Carlson, tak? To znaczy on przecież zrobił cały ten taki segment, w którym powiedział: Sidney Powell twierdzi, że ma dowody, chcieliśmy się z nią spotkać, żeby nam opowiedziała o tych dowodach, ale ona chyba tych dowodów nie ma, bo z nami się spotkać nie chce. Tak? On skompromitował w dużej mierze, bo też czuł, że aż to wariactwo do tego stopnia i w tej kwestii jest dla niego nieopłacalne. Potem nadrabiał, pamiętajmy, te rzeczy, żeby jakby wkraść się z powrotem w łaski Trumpa, tymi całymi historiami o tajnych nagraniach z 6 stycznia, które rzekomo miały pokazywać, że tam nic się nie działo takiego złego i że to byli turyści, jak sam Tucker Carlson mówił. Natomiast jakby myślę, że Trump zdaje sobie sprawę z tego, że Tucker jest taką wyrachowaną bardzo postacią. Natomiast no pamiętajmy też, w jakim kontekście amerykańskim odbywa się ten wywiad w Moskwie z Putinem. Została uwalona przez republikanów to porozumienie, które demokraci sztucznie nazywają ponadpartyjnym, ze względu na to głównie, że jest zero zaufania nie po stronie MAGA, po stronie całej partii republikańskiej do tego, że Biden zobowiąże się, czy że zobowiązania do zabezpieczenia granicy południowej płynące z ust Bidena można traktować jakkolwiek jako coś wiarygodnego. Więc to zostało, to nie dojdzie do skutku. Ukraina najprawdopodobniej będzie, pieniądze będą odpływać. Tak? I teraz to jest zwycięstwo republikanów MAGA. Biden narzuca narrację, że to jest wina Trumpa, że Ukraina przegra wojnę, bo to Trump do tego doprowadził i że granica, oczywiście to jest znowu, to jest jedna z tych narracji, którą kupią ci, którzy już byli kupieni wcześniej, więc to jakby okej. Natomiast Tucker Carlson w tym momencie robi wywiad z Władimirem Putinem i moim zdaniem to jest jeden z istotnych kroków w rywalizacji o wiceprezydenturę Donalda Trumpa. Tak? To znaczy, kto będzie kandydatem na wiceprezydenta na tikecie Donalda Trumpa. Tak jak mówiłem ostatnio, Nikki Haley w moim rozumieniu została w wyścigu po to, żeby pokazać, że jest jeszcze, mimo tego, że ty jesteś faworytem i że ty wygrasz te prawybory, to jest jeszcze spora grupa wyborców, których ty musisz przekonać. A żeby przekonać tych wyborców, dobrze by było, żebyś wziął kogoś z establishmentu republikańskiego, bo ci wyborcy republikańscy, bardziej centrowi, ale no w tym rozumieniu, że najbardziej prawicowa w Stanach jest MAGA, tak? To znowu nie chcę wchodzić w tę dyskusję. Czyli innymi słowy, Nikki Haley nie walczy o siebie, walczy o wpływ establishmentu republikańskiego, który, pamiętajmy, to ten establishment, nie Donald Trump, odpowiadał za to, znaczy nie, że nie Donald Trump. Połączenie tradycyjnego jastrzębiego nastawienia do NATO i do Europy, republikańskiego establishmentu z antyniemieckim instynktem Trumpa sprawił, że ta prezydentura była ostatecznie dobra, szczególnie dla prawicy, dla Polski, ale bym powiedział, że i dla Polski była dobra, tak. Więc to jest kluczowa rozgrywka z naszego punktu widzenia. Jeżeli to będzie ktoś ze świata Tuckera Carlsona, bo on też przecież nie walczy o siebie, ale pewnie takie rozmowy trwają tam gdzieś w tle, żeby to był ktoś naprawdę MAGA, tak? Żeby to był ktoś, kto zapewni wreszcie, że nie będzie tego oszustwa, które miało miejsce w oczach na przykład Tuckera w pierwszej prezydenturze, gdzie Trump mówił najpierw, że NATO jest przestarzałe, a potem NATO było kluczowe i Trump w pewnym sensie nawet starał się odbudować NATO i był bardzo zaangażowany. I wtedy zresztą to też pokazuje, że Tucker to nie jest do końca taki człowiek wynajęty. On jest kimś, kto wierzy autentycznie w rzeczy, które wierzy, tylko że te rzeczy są według mnie bardzo niebezpieczne, tak? Bo on krytykował Trumpa, kiedy Trump na przykład do Sulejmaniego strzelał, znaczy no nie Trump, tylko oczywiście wydał takie polecenie, krytykował zbyt duże zaangażowanie. Ostatnio, jak republikańscy senatorowie, niektórzy z nich wspierający Trumpa, tak bardzo blisko, pisali uderzmy w Teheran po tym ataku na ten Tower 22, to Tucker Carlson mówił, wy jesteście nienormalnymi ludźmi, prawda? Czyli to jest antywojenność rozumiana tak, że wojen można będzie zawsze Ameryka uniknąć i będzie bogata, jak tylko odsuniemy od władzy kompleks przemysłowo-militarny. No więc jeżeli będzie tak, że jednym z tych ośrodków, którym może być wiceprezydentura, powstrzymywania tego instynktu Trumpa czasem w pewnych momentach niebezpiecznych dla całego porządku pewnego świata, który i tak jest przecież niezwykle osłabiony i żadną nie jest gwarancją moim zdaniem prezydentura Bidena, że ten porządek się utrzyma, no to to jest kluczowy moment moim zdaniem tej rozgrywki. Tak? I dlatego jak polska prawica zaczyna bronić Tuckera Carlsona w tym samym duchu, w którym broni go amerykańska prawica, to jeszcze raz bym poprosił, żeby ktoś się złapał jakiejś barierki, tak? Bo to jest, to znaczy ile, jak bardzo samobójczy my mamy być w tej sytuacji. Dobrze, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Nawet nie było tak krótko, jak chciałem, ale jak zwykle się rozgadałem. Idę teraz przeprosić suki za to, że na nie nakrzyczałem, czego wy na szczęście nie musicie oglądać. Dobrze, do zobaczenia.